<coughs> Witam, witam was po długiej przerwie. Oto ja, wasz ulubiony youtuber. Yy, przepraszam was, że nie było filmu. I dzisiaj będzie film z turnieju rankingo, eh, rankingowy eh, Platyn i Diament, bo nie wbiłem elity, bo mi się nie chciało. Tak. I, i, i to jak widzicie, to zdobyłem już parasolkę, bo potem nie grałem, bo mi się nie chciało. Jutro zapraszam was na streamka o godzinie dwunastej. Więc bez przedłużania zapraszam do filmu. Full skupienia, ale ja jestem, ja jestem dzieckiem Kazamy Piątek. Gościu z nami leci. Ja lecę tu. Mam perfect landing na to.
Kurwa.
Nie. Ja? W życiu. Mam fioletową pompę.
Okej, jeszcze.
Fioletowa pompa i mam medalion, że z wyposażonym kilofem poruszam się szybciej. O, za zajebisty ten turniej, nie?
sto czterdzieści.
Kozak.
No, zajebisty.
Nie wiem, gdzie on kica. Kur... O, zaje zajebiście, dead.
No.
Hmm.
Co to jest? Nie no, my tu zrobimy, tylko po prostu miałem tu taką, wiesz, pompę szybką, która nawet szybka nie jest.
Koala musimy... <laughs> Znaczy koala.
Pamiętaj, ten Storm Surge się będzie nabijał.
A właśnie, jeszcze Storm Surge'a trzeba nabić. A tam biega. sześćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy.
No, tu nic nie jest dobre, to jest jakby platyna i diament jakby, nie? To jest taka kurwa...
O, to dwójka jest.
Widz, be- widz będzie, będzie mieć w ogóle kompilację naszych wylewów życiowych.
No, ty tak. Ty kur! No, mówię ci, że gierkę nam rozpoczyna.
No, mi się psuje.
Ja pier... To co jest? I nikt nie leci? To pogo.
I don't know.
To...
Czemu czat jest włączony? What the fuck?
No właśnie, też mi się to...
Teraz zobaczyłem, że ja mam na pół ekranu czat wykurwiony.
No właśnie...
Nie wiem, ale na ekipę.
Czekaj, bo do mnie pisze mój... Yy, Ma Maciek.
Duo. A, myślę, że duo.
To jest ta osoba, z którą miałem grać turniej? Znaczy turniej.
Który turniej?
jeden na jeden? Tak! Czy z nim zagrałem?
No, tak.
Nie!
Nie.
Wy to jesteście jednak dobrym duo. Czy tam z Melonikiem, jeden.
No on, on, on w ogóle to kozacki jest. Du- dużo z nim gram.
Better duo, tak.
Się tam nie odzywaj. Nie wyzywaj mi Melonika, tylko ja mogę.
No co, ja też mam. Ja mam już lepszego duo od ciebie. Nafika.
Kogo?
Nafcie.
Nafcie?
Tak. Moją siedemnastoletnią albo osiemnastoletnią już kochankę.
To jest ta taka streamerka?
Tak.
Aż złote takie gówno wydropiłem.
Gdzie?
dwadzieścia pięć.
Gdzie? Spinguj mi to.
No tu. O, o dostałem, bo on ma ten karabin. Czekaj, bo muszę reloadnąć karabin. Medalion. Nie mogę go strzelać, co jest? Widziałeś to? Na citach.
Okej, on jest jakiś dziwny.
Susy baka. Chodź, duszka wale.
No siedemdziesiąt pięć. On jest solo, czy mi się wydaje?
No jest.
I teraz mi mówi, że on jest solo.
Cały czas. Pomóż, pomóż, pomóż.
Idę, jestem.
dwadzieścia pięć. Nie trafiam nic. Jestem gejem. Walę duszka.
Czekaj, daj, daj mi sekundę, daj mi sekundę, daj mi sekundę.
Walę duszka. Git, git, git. Gdzieś bigi zamiast duszka. Gdzie on jest? O, kolejny.
Tutaj.
Otwórz. Hmm. Dead.
Ej, wiesz co najgorsze?
Siton. Siton. O, mityczną maskę miał.
Co właśnie zauważyłem? Zapomniałem, że na Simplu, na turniejach nie ma Simpla, chłopie. <laughs>
Nie ma simple edit? Another one.
Nie.
Pod, podmieniaj boksy, podmieniaj boksy. Kataniarz.
To jest fal. Ale i tak, bo...
Kataniarz. Pokawie, pokawie, musisz go zabić. Musisz. Nice. A stary turn.
Kto tak gra w ogóle, what the fuck?
Ale ja wezmę tą katanę, bo fajnie wygląda.
To, on ma lepszy karabin dla mnie. No, what the fuck?
No, lecz.
No wiem, Jezu, tylko...
Daj macy.
Tak, bo ja mam, nie?
Co mi dwa... Albo wezmę ją.
E, jeden plus. Przez to, że tyle gram już na tych ustawieniach moich, umiem przynajmniej grać na tych ustawieniach.
Mam biga. Walić go? A ja nie potrzebuję knagi, bo ja mam to, że z kilofem biegam jak z knagą.
No tak. Na tych turniejach, na tych turniejach najlepsze jest to, że nawet nie trzeba się ten... Ee, jakoś freebuildować, tak jakby wiesz. Typu robić jakieś pipsze na triple. A, no to ja nie chcę jednak.
Rewują się gdzieś. Tu, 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 tu.
Gdzie? Nie, strzelaj do góry, strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, idiotko. Daj mu...
On go rewuje i tak.
Ale no właśnie, daj mu się, no, no ty jesteś debilem zajebanym. Mielibyśmy dwa kile, idioto.
trzydzieści osiem.
Co ty tam sepleniłeś wcześniej?
Może się rewują tam, widzisz? I zrewował.
Bad.
That's nice. Stand full damage, nie wiem czemu. Dobijam. Tu. Tu musi być chyba, wiesz? No, mógłby być. Gdzie ten chłop ucieka cały czas?
Gramy świetny gameplay, czekamy na kartę.
Nie. On mi. Dwójka. Pokewie. Dead.
Jest. Gdzie jest drugi?
Idzie. Maski użył.
To byłem ja jakby co.
O kurde.
Nie, sto trzydzieści, minus sto trzydzieści.
Dobra, czekaj, walnę potkę i jeszcze jedną.
Tu jest. Chodź, zanim mnie dobijesz szybko. Aptekuję się, aptekuję się, aptekuję się. Nice.
Chodź do mnie, Kłeziu. U, u. California Girls. Masz potki?
Chcesz biga?
Mam, tu leży, wezmę.
Mm.
No, złodzieju.
Ale ja to kolekcjonuję, idiotko.
Ale złodzieju za pięć złotych.
Twoja stara jest za pięć złotych.
No, złodzieju. Biorę biga.
<laughs>
Ej, fre, fre punkty chłopaki były. By, były. By, byli.
Ale under, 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 ale trzyma się Filipka za mnie, what the fuck.
osiemnaście. Tu.
Aptekuję się, aptekuję się.
Podjadę. To ogarnia. O, mm. Masz mini? Daj mini.
Gonić cię będzie.
No what the fuck! Tylko wypisuję do ciebie o drugiej w nocy czytasz. Czemu ty w ogóle tak wcześnie musiałeś kończyć wczoraj?
Ja chyba...
What the fuck?
Właśnie nie wiem, stary. Mama mi.
Czemu mamusia tak właśnie ryja darła?
Właśnie nie wiem. Zła na mnie była.
Właśnie słyszałem, wiesz?
A dzisiaj będę mógł grać.
Wczoraj też mieliśmy zgrać.
A nie dzisiaj mama poszła spać, tak jak nie będę darł ryja. A jak się nie wyjebiemy za zero, to... O, dolecę! Skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Skibidi toilet. Toilet.
Jakby, ja jakby to dopiero pierwszą broń podniosłem, no.
O, ja mam typa. Hello, nawet dwójkę.
Pomóc
Dzień dobry, pani.
Pomóc ci czy nie?
A ja nie wiem, gdzie oni są nawet. Możesz przyjść.
A ja już wiem.
Mam pompę, to, to możesz przyjść.
Dead.
Skąd? Co?
Z dachu.
A, ale tu jeszcze jeden. Oni się podnoszą.
Był na, był na hita.
A oni się podnoszą?
No nie, bo już go dobiłem.
A, no, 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 fajnie, fajnie, stamtąd, tu.
Zabiłeś mu coś?
Nie, nic mu nie dałem, bo sobie skrzyneczkę otwieram, a mi daje. Tu się chowa. Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko. Idzie mnie dobić, on jest gejem. On ma sam karabin jak coś. Zabił mnie gej.
O, nie mogę lotni otworzyć, ale słodko.
A mam słaby lennik. Oj, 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 to muszę się spocić. Dobra, bo jest kilka osób, to...
Mm. Ile to jest osób?
No dosyć dużo, nie? Dobra, klawiaturkę muszę... Na pompie ląduję, na pompie ląduję. Mam pompę.
Coś.
Teraz karabin potrzebowałbym.
Coś mam. Ja mam trzy pompy w ekwipunku.
Mam dwie. Trzy. Cztery.
Bet. Polaczek, wywalaj do lobby śmieciu.
Nie gram w to, on ma szybką pompę, nie wiem. Nie chce mi się! Podmienił ci.
No ja wiem, że podmienił.
No widzicie, widzowie, to jest właśnie koniec odcinka. Jak wiecie, parasolkę się udało wbić. Ze mną był dzisiaj Kłezek, jest na Discordzie, ale gdzieś poszedł. Więc życzę wam miłego dnia. Elo!